Witajcie, TrenerPersonalny24. Dzisiaj jest ze mną Kinga Zuralska, Your Coach. Chcielibyśmy Wam dzisiaj pokazać kilka ćwiczeń damsko-męskich. Często widuję na siłowni facetów tytanów na glinianych nogach. Różne są tego przyczyny. Jedni po prostu tych nóg nie ćwiczą, inni nie mają predyspozycji genetycznych itd., itd. Zatem warto by było włączyć kilka damskich, oczywiście w cudzysłowie, ćwiczeń, po to, żeby po prostu poprawić jakość tych mięśni i pobudzić je do wzrostu innymi ćwiczeniami, które niekoniecznie są proste.
Ja z kolei chciałabym Wam przybliżyć parę typowo męskich ćwiczeń, które według mnie powinny wykonywać kobiety na siłowni. Z reguły obserwuję dziewczyny, które ćwiczą w klubach, wykonują głównie cardio, ćwiczenia na mięśnie brzucha oraz ćwiczenia izolowane na maszynach. Moim zdaniem brakuje w tych treningach przede wszystkim wielostawowych ćwiczeń złożonych i na tym chciałabym się dzisiaj skupić.
Ok, na początek ćwiczenie na mięśnie kulszowo-goleniowe z wykorzystaniem przyrządu leg curl, w którym bardzo ważna jest pozycja wyjściowa, to gdzie ułożone są Wasze kolana i jak przesuwa się wałek. Kolano powinno lekko wystawać za płaszczyznę ławki, natomiast wałek powinien się przesuwać po achillesie, a nie po łydce. Obunóż staramy się dopchnąć wałkiem do pośladków, lekko dopinając w własnym zakresie. Jest to ćwiczenie, które oprócz mięśni kulszowo-goleniowych angażuje również mięśnie łydki.
Pierwszym ćwiczeniem, które chciałabym dziś zaproponować, to wyciskanie sztangi leżąc. Kobiety z reguły poświęcają dużą uwagę, ćwicząc mięśnie ud i pośladków. Należy jednak rozwijać całe ciało równomiernie, dlatego teraz chciałabym zaproponować ćwiczenie angażujące głównie mięśnie klatki piersiowej. Podczas wykonywania ćwiczenia pamiętaj o tym, aby łopatki były ściągnięte i cały czas przylegały do ławeczki. Klatka piersiowa powinna być cały czas wypięta. Pamiętaj o tym, aby napinać mięśnie brzucha, aby nie obciążać odcinka lędźwiowego.
I kolejne ćwiczenie na mięśnie przywodziciele. Szczególnie ważne, dlatego że ta grupa jest szczególnie narażona na kontuzję przy dużym obciążeniu. Ruch polega na przywodzeniu ud do środka. Często obserwuję u moich klientów zbyt słabo wykształconą grupę przywodzicieli, co bardzo utrudnia prawidłowe wykonanie przysiadu. Dlatego szczególnie polecam to ćwiczenie. Możecie wykonać dosyć sporo powtórzeń w serii z małym obciążeniem do tak zwanego palenia mięśniowego.
Kolejne ćwiczenie to podciąganie na drążku. Istnieje wiele możliwości wykonania tego ćwiczenia. Ja dzisiaj zaproponuję Wam podciąganie na drążku nachwytem w szerokim ustawieniu rąk. Nie ma drugiego takiego ćwiczenia, które tak bardzo angażuje mięśnie grzbietu i pozwala na ich rozwój. Dlatego warto to ćwiczenie wpleść do swojego planu treningowego. Nie jest to ćwiczenie łatwe, jednak na początek możesz wykonywać je z pomocą gumy, partnera, bądź po prostu opuszczać się na drążku.
Kolejne ćwiczenie, przysiad Jeffersona, stare, zapomniane. Ćwiczenie, które bardzo wszechstronnie angażuje mięśnie ud, przede wszystkim czworogłowe, pośladek, kulszowo-goleniowe. Bardzo ważna jest tutaj pozycja wyjściowa. Wasze stopy, a w zasadzie przekrój poprzeczny przez wasze stopy wraz z gryfem powinny tworzyć literę X lub krzyż, jak kto woli. Pozycja wyjściowa dłoni, jedna pod chwytem z przodu, druga nachwytem z tyłu. Unosimy ciężar w górę, po czym opuszczamy, zachowując przy tym wszystkie zasady, jak przy przysiadzie, czyli kolana nie przekraczają linii palców, pośladki nisko, nie odrywamy pięt i patrzymy przed siebie. Wykonujemy około 6 powtórzeń z tym ustawieniem dłoni, po czym odkładamy ciężar, zmieniamy ustawienie nóg i dłoni i wykonujemy kolejne 6.
Martwy ciąg to fundamentalne ćwiczenie, którego nie powinno zabraknąć w treningu żadnej kobiety. Dlaczego? Ponieważ angażuje prawie wszystkie mięśnie naszego ciała, a zwłaszcza pośladki, prostowniki, a także nie zapominajmy o mięśnie brzucha. Na początek, gdyż jest to ćwiczenie trudne techniczne, polecam kobietom wykonywanie tego ćwiczenia z kettlem. Wykonując to ćwiczenie, nie zapominajcie o prawidłowej technice. Powinniście cały czas mieć łopatki ściągnięte, brzuch napięty. Kiedy wykonujecie ćwiczenie, patrzycie zawsze przed siebie, plecy są proste, wychodzę mocno pośladkami do tyłu, kolana nie wychodzą przed linię palców. Wciągam ciężar do góry, przy każdym powtórzeniu odkładam ciężar na ziemię.
Podsumowując temat, panowie, nie bójcie się damskich ćwiczeń
Dziewczyny, nie bójcie się ciężarów.
i pamiętajcie o odpowiedniej diecie i odpoczynku. Do zobaczenia.
Hej!